Polska w żałobie. Odszedł człowiek wielkiej dobroci i życzliwości. Smutne wieści. Tuż przed Dniem Wszystkich Świętych zmarł niezwykle zasłużony człowiek, którego wkład dla polskiej kultury jest niezaprzeczalny. Seria smutnych informacji przed Dniem Wszystkich Świętych. Zbliża się 1 listopada, czyli Wszystkich Świętych, tradycyjny dzień przepełniony zadumą, refleksją i wspomnień o tych, którzy odeszli z tego świata. Tego dnia Polacy tłumnie odwiedzają cmentarze, zapalając znicze i składając kwiaty na grobach jako wyraz pamięci i szacunku. Niestety, jeszcze przed tym wyjątkowym świętem do opinii publicznej dotarły kolejne przykre wiadomości o śmierci znanych i cenionych osób. Nie żyje aktor Tomasz Kubiatowicz, związany z teatrem w Łodzi. Informację o jego odejściu w wieku 69 lat przekazano za pośrednictwem mediów społecznościowych teatru. Zmarł również inny polski aktor, Andrzej Mrożewski, a świat muzyki pogrążył się w żałobie po śmierci współzałożyciela legendarnego zespołu Kiss, Paula Daniela Asa Frehleya. Polskie środowisko akademickie pogrążone w żałobie. Smutne wieści napłynęły także ze środowiska akademickiego. Profesor Zbigniew Pilarczyk, wybitny historyk i pedagog, zmarł we wtorek 21 października 2025 roku w wieku 75 lat. Profesor Pilarczyk przez całe zawodowe życie był związany z Uniwersytetem Adama Mickiewicza w Poznaniu. O śmierci uczonego poinformowała rektor Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, profesor Bogumiła Kaniewska, podkreślając, że odszedł człowiek pełen zasług dla polskiej nauki i sztuki. Człowiek wielkiej dobroci i życzliwości, pełen pogody ducha i energii. Dziękuję Ci, Zbyszku, za Twoją pomoc w czasie mojego prorektorowania, za każdego bożonarodzeniowego aniołka, za dwie rektorskie laleczki stojące na moim biurku. Za to, że byłeś, czytamy w poruszającym oświadczeniu. Środowisko naukowe wspomina go jako człowieka głęboko oddanego pracy, pełnego empatii i pasji, który pozostawił po sobie trwały ślad w pamięci uczniów, współpracowników i przyjaciół.
Zmarł Zbigniew Pilarczyk. Profesor urodził się w 1950 roku we Wronkach, ukończył liceum pedagogiczne w Trzciance, a następnie studiował historię na UAM. W latach 2002 do 2008 pełnił funkcję prodziekana do spraw dydaktycznych Wydziału Historycznego, a do 2016 roku był prorektorem uczelni. Specjalizował się w historii wojskowości, fortyfikacji i harcerstwa. Był również czynnym instruktorem ZHP, a jego praca dydaktyczna i wychowawcza była ceniona w całym kraju. Za swoje zasługi został uhonorowany Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, 2005 oraz Krzyżem Oficerskim, 2025. Profesor Pilarczyk był także pomysłodawcą edukacyjnych bohaterów historycznych, Kuby i Helenki, dziecięcych postaci z Powstania Wielkopolskiego, które trafiły do materiałów dydaktycznych Muzeum Powstania Wielkopolskiego.